Witamy w, w Let's Playu, nowym Let's Playu.
Witamy.
Przedstawiają się Kobon.
I Wnerw.
Tak, zaczynamy naszą przygodę.
Musimy gdzieś pójść i jakąś chatę zrobić pierwszą.
No. E, Chatę.
Cier...
Drewno, nie chatę. Chata.
Ja ogarnę świat.
Łowca.
Tam idziemy.
A.
Ej, widzisz mnie?
Nie, bo ja po drewno od razu poleciałem. <laughs> Drewno najważniejsze.
Chodź, tam idziemy.
Gdzie?
Tam jest dużo drewna i fajna skała.
Aha. Dobra. Ale drewno się przyda. Yy, przecież... Czekaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A ja mam tylko trzy. Yy.
No czego ci brakuje?
Dobra. Nie, mam, mam łyse owce.
No, płyń za mną.
Nie, bo ja mam drewno.
No ale chodź tutaj.
Ale ja mam drewno.
No dobrze, tutaj też jest.
Ale ja mam drewno.
Ono nie jest teraz potrzebne.
Ale ja mam drewno. Drewno to podstawa dnia.
Chodź. Pierwszego. Płyń do mnie.
Eee. Halo?
Halo.
Gdzie ty jesteś?
No, tam gdzie ci pokazywałem, że płynę. Czekaj.
A, do jaskini.
No nie do jaskini.
To gdzie?
Widzisz mnie?
A, tam. Dobra, już tak.
Gdzie ty jesteś? Ja tylko jakąś... A, tam, ja to jakąś krowę widziałem.
Dzięki.
<laughs> No bo myślałem, że się nie ruszyłeś z miejsca.
Tak.
Chodź, jest dużo drewna i taka fajna górka, się zakopiemy na noc.
Ty jeszcze nawet połowy dnia nie ma, a ty już chcesz się zakopywać.
No to węgla szukaj. Będzie potrzebny potem.
No to kurde, to ja muszę się, się wracać do jaskini.
No nie wracaj się, tu wszystko jest.
Wszystko jest. Świnia jest. Świnia. Świnia. Żeby rosnąć, trzeba stejki jeść.
Chyba krowy.
No, a, a świnia to nie steak przecież.
Stejki, no stejki są z krowy, a nie ma stejków. Chodź, craftboxa zrobię.
Idę do ciebie. Skaczę. Mój mistrzu. To, to jest fajna teksturka, kurde. Kri- ludzki creeper. Fajne ma buty.
Najfajniej to wygląda w diaksowej zbroi.
Tak. Głowa creepera.
Okej.
Nie rób tego, nie rób drewnianego kilofa, bo to nie opłaca się zupełnie. Ja zrobię od razu kamienny, tylko pójdę po kobla.
Eee, ale żeby wy wykopać kamień, trzeba mieć kilof.
No a ja mam, to ty nie bierz, bo nie potrzebne są, są nam drewniane w ogóle.
Aha. Dobra. Ale drewienko się przyda. O.
Muszę ci pogratulować prędkości serwera, bo w ogóle nie mam lagów, a mam duży dystans.
Haha. Haha. Dobrze. Cie- Cieszę się.
Prawie jak na singlu.
Pierwsza rzecz, która mi się udała w życiu. Z dziewczyną mi się nie układa.
O, wungiel, wungiel, chodź.
No, ty masz ten.
Chodź po kobla i mam wungiel.
Chodź po kubla. Chodź po kumpla.
Kubl. Cobblestone.
A ja usłyszałem po kumpla. Bo ja nie mam kumpli.
Forever alone. Forever alone.
Hmm.
Okej. Mam fajne rzeczy. Chodź, dam ci kilof.
Ui, jupi. O! Owca. Owca, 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 owca.
Ale ja mam sześć wełny.
Ja też.
To... No to, to podwójne łóżka pierwszej nocy.
Ha. Hej.
Kilof leży tu.
Gdzie?
O, już nie leży.
<laughs> Kilo leży tutaj. O, już nie leży. <laughs>
<laughs> Bo chciałem go wyrzucić, a od razu go zebrałem.
Jupi!
I ryjemy tutaj. O, idź tam po wungiel, widzisz?
Tak, oni są jako jedyni normalni. Jedyni normalni let's playowcy.
Tak.
<laughs>
Bez żadnych udziwnień. Dobra, nie zwracaj na to uwagi. To się wytnie. <laughs>
Tak. To, to się wytnie, każdy tak mówi, a później i tak to zostaje.
To się wytnie. Później się ludzie śmieją w komentarzach.
Tak. Tylko najpierw trzeba tych ludzi znaleźć. I później będą się śmiać. Co za głupia świnia. Nie miałem na myśli tych e, widzów, tylko świnie. Kurde, wysoka ta góra. O, granica wiecznych śniegów. Ty no weź jeszcze większa?
Gdzie ty poszedłeś?
Daruj sobie. Na górę.
No tam wungiel jest, to go zabieraj i chodź na do jaskini naszej.
Bum, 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 bum. A, spadłem.
Hop, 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 hop. O, widzę ciebie. Widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Coś ty w ogóle narobił? Gołe owce biegają przed domem u nas.
O, je, jeszcze jedna jest cała. Minecraftowa... E, wiadomo o co chodzi.
<laughs>
Jeżeli oglądają to dzieci, to prosimy zatkać uszy. Gdyż one nie powinny o tym wiedzieć. Bo bociany tak, bociany przynoszą dzieci.
I nagie owce.
I nagie owce. Owce się strzyże, nie wali z kilofa.
Kilofa. <laughs> Zrobiłem ci łóżko.
Jak zrobię ci łóżko, zrobię ci loda, tak?
Powinieneś tego nie mówić. To... Hm, dobra.
Ale jeszcze nocy nie ma, panie, to jest młoda godzina.
No to rób różne pożyteczne rzeczy.
Dopiero trzynaście minut się nagrywa. Jeszcze mamy trzy.
Ile już?
trzynaście. Nie.
No to za jakieś dwie minuty powinna się robić noc.
Nie trzynaście, panie. Yy, nie umiem liczyć. osiem.
Pam, pam.
Ja mam z matematyki trójkę, jak ten ma piątkę, to on powinien liczyć. Nie ja.
Panie, ja tu takie wygody robię.
Ta, wygody, jasne, ale mi wygody.
No to...
O, drzwi.
Nie ruszaj. No, przestań tu chodzić.
Wow, drzwi.
No. Ja wiedziałem, że jak ja zrobię pressure plate'a, to, to mnie nie wypuści z domu.
No niestety tak bywa.
Owca giń.
Nie, nie zabijaj owcy. O, jeziorko.
Profanujesz mi krajobraz tymi gołymi owcami.
<laughs>
Zombie?
Gdzie?
No słyszałem zombie.
A to może tam gdzieś jest.
W... A, mam go.
O, a ja mam węgiel. A ja mam węgiel. Haha. Świnia. Świnia się z górki trochę tak ześlizgnęła. E, a tu. No. Jaki głupi węgiel. Ale sobie torczów pierwszego dnia narobimy. Ła.
Naszym starym zwyczajem mamy cave system w domu.
Znowu?
Znowu, ale zombiego już spotkałem.
Idę to zobaczyć.
Czekaj. Ja to, ja to zaznaczę tu.
Ja to zaznaczę, tak.
Na, o, o, tu, tu, chodź, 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 za tobą. W górę, w górę, w górę.
Aha.
Wyłaź. Tu. Chodź.
Ślepy jestem, ślepy jestem, a nic nie widzę.
No gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem. O, tu, tu coś słyszę.
Panie, no.
E. Au.
No, nie wchodź tam.
No, cały czas słyszę tego zombiego. O, noc już się zbliża, panie. Jakoś tak szybko.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
No.
Przy domu gdzieś.
Tutaj, o, chodź. No, w tą, w lewo, w lewo, lewo, góra. Tył, noc. O rany. Człowieku.
No, bo ja, bo ja ciebie nie widzę. Słyszę, o, tu, a. Hehe, dzień dobry.
Chodź.
Dobry.
Póki, póki noc młoda.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa.
Chodź.
No to wchodź, kurde.
No tu w górę idź. Tam, jaskinia.
No widzę.
Tam jest zombie. O rany.
No i co mnie to? No zombie.
Gra z tobą to czysta przyjemność.
Tak? O, cieszę się. A, tutaj jest cave system. A.
Tak, cave system, o którym mówię od pięciu minut, chodź spać.
A po co spać?
Jest noc, idziemy spać.
Tylko że wiesz, że w jednym pokoju jak będziemy spać, to to może zostać uznane dwuznacznie. To ja wolę się lepiej odgrodzić.
Pos- Postaw wełnę między nami.
No, też dobry pomysł.
Postawiłem ci piecyk w nogach, będzie ci cieplej.
Tak samo jak na obozie.
A tak, obóz. Aha.
Kamieńczyk.
To się nie zjara, jak tak zrobię?
Co? Chyba nie.
Tu.
A najwyżej spalę się w nocy.
Dobra. Dobranoc.
O! Dobra, tego nie widać. Dobranoc. Jakby to... O, już się no. Dzień się zaczął.
Zapauzowałeś?